Matka Świętych Polska. Żywoty świętych, błogosławionych, wielebnych, świątobliwych, pobożnych Polaków i Polek, wszelkiego stanu i kondycyi, każdego wieku, od zakrzewionej w Polsce chrześcijańskiej wiary osobliwą, życia doskonałością słynących. Z różnych autorów i pism, tak polskich, jak i cudzoziemskich, zebrane i spisane przez księdza Floriana Jaroszewicza. Dzień dwudziestego ósmego grudnia. Męczeństwo niektórych dziatek zamordowanych od Żydów. Tego dnia, którego Kościół Święty obchodzi święto niewiniątek świętych, od niezbożnego Heroda zamordowanych, zdało mi się położyć męczeństwo niewinnych dziatek w Polsce, przez niewierne i zacięte żydostwo, chrześcijańskiej krwi jako pijawki pragnące, okrutnie zamęczonych. A że przez tyle wieków niepodobna i okrucieństwa tego narodu, ze wszech najszkodliwszego chrześcijaństwu, zmiarkować i zabitych niewiniątek policzyć, bo ich jest tysiącami. Umyśliłem tych męczeństwo tu położyć, o których wiem autentycznie i którzy za mego życia krew przez nienawiść żydowską ku wierze Chrystusowej przelali. Pierwszy za życia mego męczenniczek niewinny był Jerzy Krasnowski, jeszcze przy piersiach macierzyńskich zostający, którego roku pańskiego tysiąc siedemset dziesiątego, dnia osiemnastego sierpnia w Sandomierzu, Żydzi przez niebytność matki zarwawszy, w domu rabina swego z ceremoniami przeklętymi, które oni mają sekretne do takiego uczynku, był w piwnicy zakuty, nożyczkami rżnięty, a na ostatek w beczułce gwoździami nabitej tarzany i zamordowany. A że ten złośliwy naród ma sobie za skrupuł i pogrzebem uczcić ciało chrześcijańskie, wyrzucony był pod płot jednej chałupy. Niedługo się utaiło to okrucieństwo, albowiem, gdy postrzeżono rano ciałko skatowane, między chrześcijany stał się rozruch. Bóg to zaraz wydał. Albowiem Żydek mały, syn zabójcy rabina, który przez ciekawość zajrzał, co Żydzi czynili, od Boga natchniony uciekł z domu i przypadł do jego mości księdza Stefana Zuchowskiego archidiakona, oficjała i plebana na ten czas sandomierskiego, prałata nieporównanej pobożności i żarliwości o wiarę świętą i krew chrześcijańską, który już przedtem o zamordowanie dziewczątka Marianny gorliwość swoją pasterską przeciw Żydom pokazał i o tem książkę wierszem polskim wydał. Ten prałat, nieśmiertelnej godny pamięci, to usłyszawszy zapalił się, jako niegdyś Finees świętym gniewem, a uciekłszy się do jaśnie oświeconego książęcia Kazimierza Łubieńskiego, biskupa krakowskiego, u którego tylko samego znalazł protekcję, jął się gorliwie tej sprawy Chrystusowej, która, o jak mu była trudna i ciężka. Z ust jego samego słyszałem roku pańskiego tysiąc siedemset trzynastego.
Gdy albowiem ten o wiarę, o sprawiedliwość jawną ujmował się, żydostwo składki czyniąc po całej Polsce, wszystkich potentatów tak na niego obruszyło przez podarunki, że nigdy by na niego tak nie następowali, gdyby wiary i Boga odstąpił, albo inny występek popełnił. Następowali na jego nienaruszoną sławę, nawet i na życie. Fomentowali trybunały, lżyli w oczy i prawie jak dawnego Szczepana, tak tego za tak dobry uczynek kamienowali. Ale on, choć był zdrowia słabego, choć nie był pieniężnym, nieustraszonym sercem stał przy sprawiedliwości i odbijał strzały na siebie wypuszczone, a sprawę boską utrzymywał, mając jednego tylko wiernego pomocnika, imci pana Jędrzeja Dunina Karewickiego, sędziego grodzkiego sandomierskiego, potem kasztelana Zawichostskiego, a przebiwszy się przez wszystkie tamy i trudności roku pańskiego tysiąc siedemset trzynastego, pożądany skutek w karaniu bezbożnych morderców otrzymał, za łaską poczciwego i nigdy nie przekupionego Pawła Jaroszewskiego, chorążego płockiego, na ówczas wicemarszałka Trybunału Koronnego, który dziewięciu Żydów kazał po różnych mękach stracić. Jest o tej sprawie całej książka drukowana, w której znajdziesz wiele bardzo prejudikata albo przykładów zamordowania niewinnych dziatek od żydostwa. Drugi męczenniczek niewinny, dziecię szlachetnie urodzone, Szczepan Studzieński w czwartym roku schwycony od Żydów roku pańskiego tysiąc siedemset pięćdziesiątego trzeciego, dnia dwudziestego kwietnia we wsi Markowa Wolica nazwanej, województwa kijowskiego, a od Żydów bardzo wielu na to zgromadzonych w sam dzień wielkopiątkowy, na wzgardę imienia i męki Jezusowej, naprzód scyzorykiem pod serce uderzony, potem ćwieczkami, szpilkami na przemiany skuty, któremu i za paznokcie zabijali, a gdy już wszystka krew z niego spłynęła, zakręceniem karku było uduszone. Potem zaś w bliskim lasku twarzą do ziemi porzucone. Ujął się o ten niezbożny występek jejmość wielmożny imci ksiądz Kajetan Sołtyk, na ten czas biskup Emanuseński, a koadiutor kijowski, a gdy to piszę, jaśnie oświecony książę biskup krakowski, a co do niego należało, mocno i gorliwie czynił. Za jego zaś przykładem sąd grodzki generatu województwa kijowskiego, nie uchybiając bynajmniej drogi sprawiedliwości, ani uwodząc się próżną bojaźnią lub korupcją, okrutnych zabójców surowo ukarał w Żytomierzu dnia dwudziestego szóstego maja tegoż roku. Imiona sprawiedliwych sędziów godne wieczystej chwały i pamięci te są: wielmożny imci Franciszek Ksawery Niesławski, podwojewodzy generatu kijowskiego, wielmożny im ci pan Łukasz Bohdanowicz, sędzia grodzki kijowski, wielmożny im ci pan Kazimierz Chojecki, pisarz grodzki. Tak zaś z inkwizycji, jako i z dekretu w tej sprawie ferowanego pokazuje się, iż gdy Żydzi wytoczyli krew z tego dziecięcia, w różne słoiki rozbierali ją i między się podzielili. Trzeci męczenniczek najświeższy Mikołaj, syn Marcina i Katarzyny Jędrzejków, ze wsi Czarnołozy pod Wojsławicami w ziemi chełmskiej, około świąt wielkanocnych roku pańskiego tysiąc siedemset sześćdziesiątego pierwszego zdradliwie od Żydów porwany, okrutnie rzezany, skuty, w beczce nabitej gwoździami tarzany i zamordowany, którego ciałko w gnój wrzucili, a krew z niego wysączoną do miast Brodów, Chełmna, Rejowca, Krosiczyna, Uchań zawieziona była i była i podzielona. Że zaś pies z gnoju go pazurami wygrzebał i częścią już pożarł, trefunkiem było znalezione. Gdy ten niezbożny uczynek przyszedł do wiadomości jaśnie wielmożnego państwa Feliksa Potockiego i Marianny Teresy z Daniełowiczów, małżonków kasztelanów słońskich, starostów krasnostawskich, zapalili się słusznym gniewem oboje pobożne państwo, a że samemu przy starych latach słabość tyle nie pozwalała, ile pragnął, wzięła to na siebie jaśnie wielmożna kasztelanowa, mężna zaiste matrona. Zachodziły tu i dla Żydów mocne protekcje godnych ludzi, instancyje i rady. Sypali okrutni zabójcy wielkie sumy pieniędzy. Obiecywali by najwięcej, ale bogobojna pani i krokiem nie ustąpiła od sprawiedliwości i powinnej żarliwości. Zbijała instancyje i rady arcymądremi racjami. Przestrzegała, aby jakimi czarami nie podchodzili sędziów. Łożyła na to wielkie koszta, aby sprawa boska nie była przegrana, nawet ani przewleczona. I mogę bezpiecznie tuszyć, że tym heroicznym aktem, którym wielu mężczyzn oziębłych w wierze zawstydziła, którym całą Polskę wielce zbudowała, ubezpieczyła zbawienie swoje i błogosławieństwo wieczne. Więc gdy ta mężna w chrześcijaństwie Debora hetmaniła w tej utarczce i wojnę boską prowadziła, po wyprowadzeniu pilnym i oczywistem inkwizycji urzędowych i konsesat, Herszko rabin Wojsławski, przekonany sumieniem, a bojący się, aby więcej niezbożności przez siebie popełnionych nie wyjawił, za podpuszczeniem diabelskim sam się w więzieniu obwiesił, którego zatem ścierw, katu ogona końskiego przywiązawszy, za miasto wywlókł, gdzie było na stosie spalone, a popiół z niego na powietrze rozrzucony. O innych zaś trzech zbawienie usilnie się pobożna pani starała, w czem mocno pracowali ojcowie Societas Jesu.
Jakoż i w tem jej święte żądze Pan Bóg pobłogosławił, bo dwaj z nich na drodze z wiarą się odezwali i byli ochrzczeni. Trzeci zaś na samym placu też łaskę od Boga otrzymał. Jednak wszyscy, według dekretu po chrzcie świętym, byli pościnani. Ciała ich w trumny złożone i do kościoła Societas Jesu z liczną procesyją, asystencją szkół, miasta, cechów przeniesione, na których pogrzebienie zjechał umyślnie jaśnie wielmożny ksiądz Walenty Salezy Wężyk, biskup chełmiński, a nowym tym owieczkom swoim łaskawy pasterz po biskupiu pogrzeb sprawił, z wielką serca swego radością, że i sprawiedliwość ludzka pokazała się i miłosierdzie boskie, osobliwie nad takimi zbrodniami. Imiona sprawiedliwych sędziów, aby nie wypadły z pamięci, i tu z uszanowaniem kładę. Tomasz z Starowic, Stamirowski chorąży powiatu i podstarości grodzki krasnostawski. Marcin Koźmian, sędzia grodzki krasnostawski. Antoni z Kochowa Kochowski, pisarz grodzki krasnostawski. Gdy zaś stąd Boga Najwyższego wychwalam, że jeszcze i w tym zepsowanym wieku znajdują się ludzie pobożni i żarliwi o wiarę, imię i krew chrześcijańską, niech mi się godzi z głębokości serca zawołać na wszystkich Polaków. O narodzie polski, o chrześcijański i katolicki narodzie, co za zasłonę, co za ćmę rzucił na wszystkie stany nasze duch ciemności, że oczy mamy, a nie widzimy, jak się przeklęty od Boga zatwardziały na sercach naród żydowski mnoży, jak się wzmaga w bogactwa, handle, manufaktury wszelkie, nawet już rzemiosła, którekolwiek być mogą szacowne i intratne. Jako już górę wziął nad wszystkimi chłopkami, rolnikami, mieszczanami, jako się już spanoszył z sum tak wielkich, duchownych i szlacheckich, jako w swoich bożnicach i indziej lży imię Chrystusowe, jako każdego roku, w każdym województwie, ziemi, powiecie rozlewa krew niewinnych dziatek, a gdy tych nie może, to i dorosłych chrześcijan, czego im jaśnie na dyspucie we Lwowie, mianej w roku pańskim tysiąc siedemset sześćdziesiątym szóstym, dowiedli, nawróceni z nich kontra Talmudiste, jako wyprawili niezmierną moc złych chrześcijan w pijaństwa, łotrostwa, kradzieże, tak domów bożych, jako i świeckich, jako tysiącznie Boga prawego w Najświętszym Sakramencie zelżyli, zpluli, nogami skopali, psom na pożarcie podawali.
Jak wiele set tysięcy panów, obrońców swoich, sędziów, pisarzów, instygatorów, aktorów, świadków w sprawach swoich niezbożnych przekupiwszy, zczarowawszy, do potępienia przyprowadzili. Jak wiele aktów przeciw nim urzędowych po trybunałach, grodach, ratuszach, konsystorzach wykradli. Jak wielu chrześcijan pouczyli czarodziejstwa, jak wiele niewiast służących sobie zesromocili, dzieci ich bez chrztu świętego potracili. Zaprawdę, na to by trzeba mówić cantantur haec, scribuntur haec, videntur haec, ridentur haec. Inne narody, nie tylko katolickie, ale i heretyckie, już ten przeklęty i obrzydły naród z państw swoich powyganiały. Inne mają go zawsze na oku, nie pozwalając mu nauk rzemiosł i ściśle go trzymają. Nasz katolicki naród miasta nie dla kogo, tylko dla Żydów funduje. W dawniejszych gromadnie osadza. Chrześcijanie wypleniają chrześcijaństwo, a mnożyć usiłują żydostwo i żelaza ich na swoje karki ostrzą. Ach, co w nas Polakach za wiara, co za miłość Chrystusowa, co za rozum, co za ekonomia, co za polityka, co nawet za uczciwość, że państwo wolne, kraj tak piękny, smrodliwego żydowstwa staje się siedliskiem. Co za sromota, że parszywe żydostwo mieszka w pięknych kamienicach, pod pawilonami bogatymi kołdrami od złodziejów nabytemi sypia. Wielu już na srebrze jadają, a tyle godnych szlachty, tyle mieszczan uczciwych i z wielkich familii idących podłym mieszkaniem, pościelą ubogą i glinianym kontentuje się naczyniem. Największa tych zbytków żydowskich przyczyna jest panów niektórych szpetna chciwość, a ministrów ich najbardziej. Łakomstwo nienasycone, które dowodem nie wspaniałego, ale najpodlejszego umysłu, które według apostoła jest służbą bałwanów. Avaritia quae est idolorum servitus, które jest grzechem jakimś i nieczujnym, nie strofującym sumienia i trucizną tem szkodliwszą im ukrytszą, które jest samołówką najniebezpieczniejszą dusz niezliczonych. Qui enim volunt divites fieri incidunt in tentationem et in laqueum diaboli. Bójcie się zatem, bracia moi Polacy, żeby wkrótce ten bezecny naród już tak rozmnożony, tak w bogactwa, a z was samych zamożony, co teraz rogi podnosi, nie podniósł kiedy i mieczów na karki wasze, zwłaszcza przez pobratymstwo z łotrami, z Turkami, z Tatarami. A uchowaj Boże, aby ci hołdownicy nasi nie byli nam panami. A jak teraz z Brodów uczynili sobie Jerozolimę, z całej Polski nie uczynili sobie Palestyny.